Gospodarze wychodzą na mecz, koszulki Unii Kalety tak prezentują się. A tu szatnia drużyny gości, czyli Old Boy Ruchu.
Co chłopcy się remis zrobili na Sosnowcu w sparingu.
No, dzisiaj remis, remis. Ecik.
Patrzyłem, no pierwsza połowa, bo to mnie nie było.
No, ja w tym czasie pisał post poświęcony czterdziestym czwartym, fajna liczba, urodzi-, urodziny Marka Zieńczuka.
No. Dzisiaj?
No, to wszystkiego najlepszego dla Zienia, nie?
Wszystkiego najlepszego, Marek. Wszystkiego najlepszego. Zdrówka.
Na którym poziomie Unia występuje?
Teraz już gramy w A-klasie, spadliśmy do A-klasy.
A takie derby z kim?
No to jakby tutaj tak mamy w tym powiecie lublinieckim, nie? To tam dzisiaj był taki mecz na Szysie z Gnicą my grali. Pojechaliśmy do drugiej drużyny tabeli, no ale przegraliśmy niestety trzy jeden właśnie, po meczu jesteśmy świeżo. A tak to derby tu nie mamy, w rezerwach mamy drugą drużynę w B-klasie i drużyna Skalet jest druga, ma pan w Kuczów, co mieści się tu za lasem dwa kilometry, no to to, to będą derby, nie? Z Kuczowem.
Ale też tutaj powiat Lubliniecki to mi się kojarzy Sparta Lubliniec.
No z Psarami, nie? Sparta również, no Sparta gra teraz w okręgówce akurat, oni awansowali, a tu tak derby my mieli to z Orzeł Psar Babinica, nie? Co kiedyś grali w trzeciej lidze obcy, nie? To tak my z nimi grali właśnie dwa tygodnie temu, to wygraliśmy dość wysoko, także to jedynie takie derby tutaj tak okoliczne, nie? Tak wiadomo, w okręgówce jak udałoby nam się awansować do okręgówki, to tam zawsze jest Bornów, Sparta właśnie, to takie zawsze mecze.
Czyli jedno, jedność, jedność Baranów.
Jedność Bornów, tak. To były takie mecze, to były zawsze takie mecze, no.
Yy, kojarzę, kojarzę te kluby. Yy, a jaki jest w ogóle ten dzień dzisiejszy właśnie Unii Kalety? Bo yy, boisko piękne, jak na te, jak na te warunki.
No boisko, no jak zawsze, no boisko mamy jedno najlepsze tutaj w powiecie, także
A yy, klub jest wspomagany przez samorząd,
przez miasto, przez samorząd, przez miasto, no i głównie przez sponsory, nie, które tutaj banery wiszą, nie, mamy sponsorów, także no jest,
a kibice? Yy, to yy,
są kibice, no na każdym meczu około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kibiców jest, nie, ale wiadomo, tak lepsze takie mecze za Ruchem, w większą skalę za Ruchem, wiadomo, nie.
ale komu kibicują?
No, mamy umowę partnerską przecież z Ruchem Chorzów, nie, także Kalety niebieskie, no.
Czyli Unia Kalety jest yy, partner, partnerskim klubem Ruchu.
Niebieskie, niebieskie, tak. Partnerem, tak, tak, tak.
Pozdrawiam przy okazji zarząd niebieskich, którzy doprowadzili do tego panią Klaudię Wolny.
No. No. Dokładnie, tam prezes też jest Oldbojów, Marek Jelonek z Morza też wiadomo gdzie.
O, jest Damian Jelonek.
Jest Damian Jelonek, który zaliczył, zaliczył yy, debiut w chorzowskim Ruchu w meczu, w meczu przeciwko Legii
Stare, dobre czasy. Tak, przeciwko Legii.
na stadionie Wojska Polskiego. Mecz wieńczący sezon osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy.
Dokładnie tak.
Yy, to wtedy trener Orest Lenczyk trenował.
Orest Lenczyk prowadził nas do drużyny. Wszedłem piętnaście minut przed końcem za Waldka Fornalika.
Ale to taki mecz, taki mecz się zapamiętuje do końca życia.
Na boisko przy stanie jeden jeden. No to był jedyny mecz w ruchu, to <laughs> pamięta się go do końca życia.
No dobra, ale też sezon, który, który owocował tym trzecim miejscem.
No, wyjątkowo dobry sezon, dokładnie tak.
Jak wtedy wspominasz, że te, tamten czas wchodzenia do zespołu? Było łatwo się dostać do tej drużyny.
Zawsze było trudno dostać się do pierwszej drużyny, bo w składzie byli bardzo dobrzy zawodnicy.
To była mieszanka weteranów. To była mieszanka weteranów.
Od, dokładnie tak, od starszych zawodników po wchodzących młodych.
Gucio wtedy debiutował wcześniej z Górnikiem.
Gucio wchodził wcześniej, Waldek wcześniej.
Waldek ze Stalą Mielec debiutował w meczu, w którym zakończył
Dokładnie tak. Kryjąc jeszcze indywidualnie Włodka, Ciołka tam i, i to prawda.
strzelca gola w meczu z Peru w osiemdziesiątym drugim.
Tak. Zrobił co prawda rzut karny, ale bardzo dobrze się tam przyjął i, i pierwszy.
Ale Ruch kończył mecz w Mielcu w dziesiątka, podobnie jak ten ze Szombierkami, jeden jeden na wyjeździe.
Dziesiątka. Mhm. Zgadza się. Zgadza się.
Szkoda, że tylko wtedy to trzecie miejsce nie grało w ówczesnym Pucharze UEFA, bo zabrakło punktu w rankingu, nie?
No, wtedy zabrakło punktu i tylko dwie drużyny grały niestety.
Ale jak, jak pamiętam, na cztery kolejki przed, przed metą, nie? To Ruch zajmował po zwycięstwie z Widzewem, na którym było trzydzieści tysięcy widzów na Cichej pierwsze miejsce, a w perspektywie wyjazd do Gdańska na mecz trzecioligowym wówczas Lechią, półfinał.
Pierwsze miejsce. No. Mm. Z Lechią, no.
Ruch wtedy przegrał jeden dwa, jeden trzy karnymi, a potem w weekend na Wiśle
I pamiętny sędzia Wit Żelazko, <laughs> który tam sędział i też tak. Nie.
a potem na Wiśle w weekend Ruch przegrał jeden dwa z Wisłą, grzebiąc swoje szanse na tytuł mistrza Polski, bo dzień wcześniej G K S uległ Lechowi zero jeden na Bukowej.
No i to. I to było pogrzebanie szans. Ty wiesz dużo lepiej ode mnie, pamiętasz te czasy.
No te czasy to moja młodość.
<laughs> Wiesz, ty, ty tak siedzisz w tych wszystkich tematykach, że to tylko godne podziwu. No tak tylko już wyrywkowo mi się te rzeczy przypominają, no ale jeszcze tym trzeba żyć.
No ale e, dzisiaj, dzisiaj Damian, e, współtworzysz jakby teraźniejszość Unii, tak?
No to były też już czasy trochę <laughs> zamierzchłe. Po przyjściu z A K S-u w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, że tu zaczął grać jako grający trener. Właściwie przez dwanaście lat prowadził ta drużyna, dziesięć lat grając.
No, z różnymi efektami. Najlepsze miejsce żeśmy mieli drugie w tabeli. Było też potem ciężko z zawodnikami, różnie bywało, to żeśmy się borykali, walczyli o spadek, o utrzymanie, ale jakoś udało się w tej okręgówce cały czas grać.
A dodajmy jeszcze do tego, że jak żeś grał w A K S-ie, no to z A K S-u do Ruchu wcześniej przeszedł yy,
Jacek Bednarz. I wcześniej Krystian Szuster, myśmy się praktycznie Józek Nowak, ale zanim ja poszedł do A K S.
Józek Nowak też.
Krystian Szuster, kolega z klasy, myśmy się wymienili. Krystian poszedł tam chyba rok wcześniej do A K S-u i potem graliśmy jeden sezon, właściwie pół sezonu razem, a potem on wrócił do Ruchu.
No, szkoda, że dzisiaj Krystiana nie ma, bo w meczach Oldboy Ruchu yy, bywał, bywał w roli menedżera.
Grywał cały czas. No, no tutaj podejrzewam, że zresztą Krystian tutaj grał chyba dwa czy trzy razy, przyjeżdżał tutaj, jak graliśmy wcześniejsze te mecze z Ruchem Chorzów.
Ale dzisiaj skład, skład niebieskich ma w swoim zestawieniu kilku zawodników z przeszłością yy, ligową, że wspomnijmy.
No na pewno. Jeszcze żeśmy do tego nie doszedł, muszę.
Mamy Dżikiję Zbigniewa Cięciałę, Piotra Boncola, mistrza Polski z sezonu osiem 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 dziewięć.
A, no to... No.
Także się, że się szykuje piłkarskie święto tutaj w Kaletach.
No. No na pewno, ale mówiąc szczerze, nasz skład jest trochę osłabiony, bo <laughs> paru zawodników kluczowych nie gra w tej chwili. I jeden niestety zawodnik nam odszedł prawie rok temu w takich okolicznościach. Bardzo dobry piłkarz, dobry kolega. E, niestety zachorował na nowotwór i w bardzo krótkim czasie no, zmarł. Praktycznie zmarł zaraz po świętach Bożego Narodzenia, a zaczęło się to chyba gdzieś latem i jeszcze zeszłego lata grywał z nami w Oldboyach, przychodził na mecze, już wiedząc o tym, że coś się dzieje, a mimo to ambitnie jeszcze do końca z nami walczył.
To ten mecz może być poświęcony też yy, jego pamięci.
No, Gienek jeszcze pamiętam, jak my grali ostatni mecz z Ruchem, to jeszcze grywał <laughs> wtedy też, strzelił bramka akurat Ruchowi, no i no, bardzo dobry zawodnik już.
A dodajmy do tego, Damian, że ty dość często bywasz na Cichej.
No, <laughs> jak jest okazja, to jada. Tutaj brat zresztą jest też jednym ze sponsorów Ruchu Chorzów, zresztą był głównym sponsorem jego firma meczu y, o Puchar Polski z Górnikiem Zabrze. No i sta-, on jest właśnie na każdym meczu, ja kiedy tylko mogę, też jedziemy.
A to właśnie tym sponsorem się należała ta, ta yy, chwila, kiedy Ruch podejmował Ekstraklasowicza.
No.
I ja wspomnę też sezon właśnie jeszcze osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy. Ruch eliminował po golu Jana Wenigera, wy, wygrał Ruch w Zabrzu w ćwierćfinale z Górnikiem, nie?
Mhm.
I to właśnie był ten sezon, co gdzieś wchodził do zespołu, nie?
No. To było wtedy.
I tutaj trzeba schylić czoła przed y, partnerami y, Ruchu, którzy właśnie Yy, wspomagają ruch i te, taki mecz z Górnikiem Zabrze, ten pucharowy, należał się dla, dla partnerów.
Bardzo fajnie, że udało się to załatwić przez brata, że mógł ten mecz jego firma tutaj reprezentowała i była głównym sponsorem. No i to jest też jakieś osiągnięcie dla firmy, bo jednak idzie w świat takie coś i, i to na pewno jest, idzie w dobrym kierunku wszystko.
To dziękuję bardzo.
Nie ma za co.